Liczba ofiar śmiertelnych zamachu bombowego w szyickim meczecie niedaleko Islamabadu wzrosła do co najmniej 31. Rannych zostało 169 osób, liczba jest tak duża, ponieważ wybuch miał miejsce w czasie modlitw. Zastępca komisarza Islamabadu Irfan Memon potwierdził, że był to zamach terrorystyczny. Trwa śledztwo, a stan niektórych rannych jest krytyczny. Żadna grupa nie przyznała się do odpowiedzialności za atak, ale podejrzenia padają na pakistańskich talibów lub Państwo Islamskie. Pakistan boryka się wciąż ze wzrostem przemocy ze strony separatystów. Prezydent Pakistanu nazwał zamach zbrodnią przeciwko ludzkości.